Nie bij się.
Lewy, prawy wyprzedaj.
Odskok do skok. Wyprzedź go.
Lewy, prawy.
Wyprzedzasz.
Dwójka, dobrze. Czekasz i dwójka wyprzedaj.
Wyprzedzasz go.
Nie czekasz.
I, i wychodź, wychodź, dobrze.
Ty.
I teraz ty. Oderwij się lewy, prawy.
Dwójka wyprzedaj. Kontry, dwójka. Dwójka z kontry. O to chodzi. Dwójka z kontry. Oto, lewy, prawy i na boki. Na bok. Sam przychodzi dwójka i na bok. Dobrze. Dwójka i na bok. Czekasz, czekasz i wyprzedaj.
Wyżej ręce.
Obróć. I teraz ty.
No i teraz ty na co czekasz?
Teraz stój, atakujesz.
No i lewy, lewy, prawy. Już! Wąsko ręce.
Dwójka, raz, dwa. Dobrze.
I na wejście lewy, prawy.
Dwójka, wyprzedasz lewy, prawy. Czekasz i dwójka.
Nie spadaj.
Podciskasz. Prowokuj.
Z wodami. Ma...
Raz, dwa. Już.
Z wody, Mateusz, po zwodzie.
Prosty cios. Dobrze, i idzie za ciosem.
Po zwodzie, Mateusz. Po zwodzie.
Boksuj, boksuj.
Już!
Lewy. Lewa chodzi.
No i po zwodzie, już!
Lewa chodzi. Na, wyczyść. Wypłukaj teraz.
No, trener nie mamy.
Tak, spokojnie, wypłukaj się. Trzeba, trzeba atakować. Teraz trzeba atakować. I on idzie, wymachał się.
У червоному куті рингу готується до продовження бою представник збірної команди боксерів Львівської області Ігор Кравець, місто Stryi. Боксеру шістнадцять років, у нього перший розряд.
Mateusz! Mateusz! Wąsko ręce i wyprzedzasz go.
Боксом займається три роки. За період занять боксом провів тридцять поєдинків, у сімнадцяти одержав перемогу. Тренується під керівництвом тренера, заслуженого тренера України Петра Андрійовича Яцька. І так, червоний кут рингу Ігор Кравець, Stryi, Львівська область.
Nie spadaj.
Podwójny lewej.
Po zwodzie, Mati, po zwodzie.
Podwójny lewy, idziesz za nim, dobrze. Do przodu mówię. Z lewej podchodzisz.
Ale... Z lewym podchodzisz. Słyszysz? Mati.
Podwójny lewej mówię.
Lewy, lewy, prawy, dawaj.
Atakujesz, no nie stój. No.
Ale nie stój.
O, bardzo dobrze, idź za ciosem, no.
Dobrze.
Idź za ciosem.
No już.
Nie cofaj się.
Dobrze, ładnie.
Bardzo celnie.
Dobrze.
Odejdę, odcofnij się, krok do tyłu i dwójka. Krok do tyłu i dwójka.
Już, lewy, prawy.
Nie czekaj, no atakujesz, mówię. Już!
Mateusz, nie czekaj. Wąsko ręce.
Trójku bij.
Dobrze.
Cisnij, cisnij. Dobrze, i tak pracuj. Trójka. Dobrze, dobrze, trójka.
Lewy, prawy, lewy, dawaj.
Cisnij, no.
Dobrze.
Dobrze, i za nim, za nim.
No i masz go, już.
Trafiaj się.
I lewy, prawy, lewy.
Na boki. Przepuść, przepuść.
I od razu lewy, prawy, dawaj.
I końcówka.
I słyszysz, od razu lewy, prawy. Dobrze.
Końcówka. Końcówka.
Proste ciosy. Lewy, prawy, lewy, dawaj, końcówa. Przyspiesz.
Pier no, długi prawy.
Przyspiesz. Długi prawy, dawaj, no. Końcówa.
Siadaj, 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 siadaj. Dobrze, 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 wygrywasz. Teraz zaczął wygrywać. Jak wytrzymasz tak, to...
А у синьому куті рингу готується до продовження бою представник польської команди Матеуш Wodzinski.
Trzymasz. Lewy, długi lewy. Szarpnij go i
Боксер тренується та проживає в місті Катовіце. Йому шістнадцять років. Боксом займається чотири роки. За період занять боксом провів тридцять три поєдинки, в двадцяти шести був переможцем. Його найгідніший результат у боксі – друге місце на першості Польщі. Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Михайла Строгова. І так, синій кут рингу Матеуш Wodzinski, Польща.
Mateusz, wąsko ręce. I jak bijesz te prawe, nie spadaj.
Teraz masz cisnąć cały czas. Cisnąć, szarpnąć jego, szarpnąć.
Po zwodzie, słyszysz? Mati, po zwodzie.
Zwód, atak. Zwód, atak. I lewym zaczynaj. Lewym. Odejdę krok do tyłu. Odejdę. Trzyma. Trzyma.
Trzyma.
Mateusz, lewym zaczynaj. I trójka, no.
Lewy, prawy, lewy, dawaj.
Zwód, po zwodzie, dobrze.
Dobrze.
I tak pracujesz.
I tak masz robić, po zwodzie.
Szarpnij jego, pociągnij na siebie i teraz.
I, i teraz miał być.
Daj mach...
No już. Ale nie...
Daj machnąć.
Nie spadaj tym prawym.
Szarpie, szarpie, wyciągnął na siebie atak.
Dobrze.
Szarpnij na siebie atak. Daj machnąć. Szarpie, szarpie. Dobrze, cisnę, cisnę ulin.
No i masz go na linach, już.
Odejdę, trzyma. Mateusz, lewy, lewy, cisnę, cisnę, daj machnąć i ty. Kontratak. Dobrze. Luźno, luźno. Dobrze, luźnenько, spokojnie.
Dobrze. Trzyma.
Trzyma cały czas. Trzyma, no. Cisnę, cisnę, daj machnąć ему. Szarpie, szarpie. Szarpie, szarpie, szarpie jego.
Po zwodzie.
Odejdę.
Mateusz, trzyma.
Kurwa mać. Odejdę. Trzyma cały czas, no co to? Все, no.
Jest.
Spokojnie, z dystancji teraz.
Mateusz, teraz spokojnie, po zwodzie.
Z dystancji, z dystancji.
Trzymaj dystans, trzymaj dystans, nie bij się.
Nie wchodzisz bliżej, z daleka.
Teraz się nie bijesz. I pykasz lewą. Lewy, lewy. Nie, nie leć, spokojnie, spokojnie Mateusz teraz.
Spokojnie.
I zaakcentuj końcówkę, dobrze.
Завершився сьомий поєдинок у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів.
Mati. Mati.
І ми очікуємо результат суддів приготуватись до е, поєдинку восьмій парі боксерів. І так, у цьому поєдинку перемогу з одноголосним рішенням суддів з рахунком нуль три здобуває Матеуш Wodzinski, Польща.
Daj.
Brawo!
Зміна бригади суддів на восьму пару боксерів у категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Цю пару будуть обслуговувати арбітри. Рефері Віталій Пасічняк.